KSW 59, co tu się dzisiaj dzieje? Nowy rywal Pudziana z nami.
Witam, witam. Co się dzieje? Przyjechałem tutaj być na narożniku u kolegi z Czarnej Góry. Poszedł do mnie Martin Lewandowski. Nikola, jesteś duży, wielki kawał chłopa, umie się bić, chcesz walczyć? Martin, oczywiście, chcę walczyć. Było trochę chwilę zastanowienia, bo myślałem, że Martin żartuje, ale po jego wyrazy twarzy nie był żart, to jednak wziąłem tą walkę, czemu nie?
Czyli pełen spontan.
Tak jest, tak jest. Lubię spontanie, tak poznałem żonę spontanicznie, <laughs> także tutaj spotkam Mariusza, też spontanicznie go spotkam.
Spontany ci służą, no powiem ci, zacząć karierę w KSW od razu od walki wieczoru z Pudzianem nieźle.
No słuchaj, jak trzeba iść, to trzeba iść samej z góry, no nie ma to co. Oczywiście żartuję. Znaczy wziąłem tą walkę dla samego siebie, chcę się sprawdzić. Szanuję bardzo Marcina, dobry przeciwnik. Jak to Mariusz mówi, tanio skóry nie sprzeda. Ja też Mariuszku tanio skóry nie sprzedam. Będziemy walczyć, zobaczymy, co będzie, to będzie. Myślę, że do trzeciej rundy dotrwamy.
Jesteś judoką, stoisz na bramkach, to wiem, co jeszcze możesz sobie powiedzieć.
Co jeszcze robię? Robię tutaj jakby takie rzeczy jak szkole dzieciaków młodych, jestem trenerem judo. W ostatnim czasie z Marcinem, nie tylko w ostatnim czasie, z Marcinem Gortatem jeżdżę, jak jest w Polsce, po jego kampach. Tak powiem, jestem człowiekiem od security jego, a że ma swoją firmę ochroniarską. Dajemy sobie radę. I tutaj jakby dalsze plany, właśnie miałem wystartować na Mistrzostwach Europy w judo i czekam właśnie teraz. Oczywiście Masters, bo to jest Masters powyżej 30 roku życia. No i co, dzisiaj się okazała taka szansa zobaczyć KSW. Lepiej nie mogłem trafić. Dobrze, że trzeba się znaleźć w dobrym miejscu, dobrze gabarytowo wyglądać i tyle. Zawsze mówiłem, że jakiś powód jest, że jestem grubaskiem.
Jak waga, powiedz a propos.
Waga 142, ale nie jadłem 3 godzinki, także chyba 141,5.
Wystarczy na Pudziana? Chcesz to realnie wygrać, czy po prostu wchodzisz tak, wiesz, no...
Wiesz co, będę próbował wygrać, aczkolwiek zobaczymy. Klatka, stres i tak dalej. Trzeba się dobrze rozgrzać, wejść, pokazać mu trochę judo, bo judo, nie, walczę z Pawłem Nastulą, ale tutaj też trenuję Pawła Nastuli czasami. Pokażę mu trochę lepsze judo i obalenia, musi się trochę uczyć i tyle.
Nie miałeś żadnych walk w MMA wcześniej, prawda?
10 lat temu w Serbii walczyłem na takiej małej gali, ale to było tak amatorsko, wygrałem. Także myślę, że poradzimy sobie.
Po tej przygodzie, no dzisiaj po walce z Pudzianem chciałbyś zostać w KSW? Chciałbyś się mierzyć właśnie w MMA?
No padło takie pytanie od włodarzy, zobaczymy jak to dalej pójdzie. Mam dziecko w drodze, żona w ciąży, zobaczymy, zobaczymy, nie wiem. Wszystko się okaże od wyników, od włodarzy, jak to tego, od mojej formy i tak dalej. Zobaczymy.
Czyli podpisałeś kontrakt?
Podpisałem.
Pełna profeska. Muszę o to zapytać. Dobra kasa?
Można na dobre wakacje pojechać.
No dobra, to jaki plan na Pudziana? On już tego nie obejrzy, zaręczam.
Aha, plan jest na Pudziana, no gdzieś go tam oszukać w stójce, dojść do parteru, no i trochę tak parteru trochę potrafię, gdzieś tam jakąś dźwignię, duszenie go zaskoczyć. No.
Powiedz już na koniec, co z tym bombardierem, bo no trochę dziwne, że tak wypadł na ostatnie godziny przed galą.
A powiem lepszy hit, wczoraj robiłem akurat zdjęcie z Bombardierem i z Mariuszem.
To przeznaczenie.
<laughs> Przeznaczenie i nawet tam napisałem wagę naszą i tak dalej na Instagramie swoim. No co, ja myślę, że troszeczkę tam się przestraszył, jak widział na żywo Pudziana i tak dalej. Aczkolwiek ja wczoraj Pudziana zapraszałem gdzieś tam może jakieś zdjęcie, oczywiście zrobił ze mną, spojrzeliśmy sobie w oczy. Gdzieś tam mi coś tam mi powiedziało, jeszcze się spotkamy, ale że w klatce?
Pudzian był wczoraj strasznie taki nabuzowany, nakręcony na tę walkę. Czy dzisiaj mieliście okazję się widzieć, jak on, wiesz, się czuje po tej wiadomości, że nie będzie walczył z bombardierem, a z tobą?
Nie, nie, myślę, że się nie widzieliśmy, ale widzę, że jego znajomi mnie tam na Instagramie chcą obserwować, ale nic im nie pokażę.
No właśnie, media społecznościowe ci wystrzeliły od razu?
Od razu, od razu. O, nawet teściowa wysłała zaproszenie. <laughs>
Myślisz, że jak to wygrasz, to zyskasz rzeszę fanów?
Myślę, że tak. I tak mam dużo fanów, bo jestem osoba rozrywkowa. Mówię, z Marcinem jeżdżę po całej Polsce, po całym świecie, także ludzie mnie też kojarzą.
Z Marcinem Bandlem.
Nie, nie, z Marcinem Badlem i z Marcinem Gortatem.
Z Gortatem teraz, przepraszam, bo z nim trenujesz, okej.
Z Marcinem Badlem trenuję, jak mam wolny czas od judo, a z Marcinem Gortatem jeżdżę, jak on jest w Polsce, to często jesteśmy razem. I ostatnio robiliśmy też dużo treningu właśnie z Marcinem Badlem i z Marcinem Gortatem.
Presji żadnej chyba nie odczuwasz.
Nie, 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 tylko muszę się dobrze rozgrzać, porozciągać. No i dzisiaj trochę śniadanko przesadziłem, bo 12 jajek zjadłem i wiedział, że będę walczył, to bym zjadł dwa. <laughs>
No to Bałkany podbijają KSW, powodzenia.
Dziękuję bardzo, powodzenia.
Dzięki serdeczne. Dzięki.